Działania urojonego reżimu coraz mocniej eskalują na mapę, a do końca sezonu zostało zaledwie 8 dni. Zbliża się więc czas, w którym nie tylko będzie nam zapewne dane obejrzeć wielki event na żywo, ale również zaopatrzyć się w widelce, aby kupić nowe skiny czy karnet bojowy z kodem jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, jak to zrobiła chociażby ta widoczna piątka. Jeżeli jednak nie macie jak ich kupić lub za co, to koniecznie wejdźcie na InstantGaming, gdzie aktualnie trwają jak zawsze ogromne promocje na gry, dodatki do nich, czy doładowania na PlayStation, Xbox i co tam tylko jeszcze chcecie i sobie wymyślicie. Jeżeli jednak dalej nie macie forsy na widelce, to się nie martwcie, bo mam dla was konkurs na 13,5 tysiąca widelców, ale o tym potem, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy! Hej wszystkim, z tej strony Jaju, Dzień Kobiet się już zaczął, także drogie panie, wszystkiego najlepszego, a my tymczasem skupmy się już to na Fortnite, w którym to pojawiła się nowa dziura, dzięki to której fabuła ciągle i nieustannie się rozwija. Jeżeli udacie się na południowy wschód od wykrzywionych wież, dokładnie tutaj, to będziecie w stanie znaleźć nową dziurę. Pierwsza pojawiła się tutaj, kolejna jest tutaj, kto wie, co nas czeka na dniach. Mam nadzieję, że tornado nie informuje mi się tutaj, ponieważ chciałbym wam wszystko pokazać, ale dobrze, może się pospieszmy, zanim mnie zmiecie z planszy i zobaczmy, co tutaj jest. Te wszystkie tunele, które właśnie widzicie, to nic innego jak działalność właśnie urojonego reżimu, który najzwyczajniej w świecie robi na tyle głębokie odwierty, że ziemia zaczyna powoli się zapadać i spekulacje oraz donoszą, że Tilted Tower stanie się właśnie ofiarą takowych działań urojonego reżimu i część z budynków się załamie. Dopiero co Tilted otrzymaliśmy, a Tilted już to według przecieków ma zniknąć. Na nasze nieszczęście może to być aż nadto prawdopodobne, ponieważ Epic Games musi, z tego co rozumiem, zbalansować również wykrzywione wieże, ponieważ jest tam po prostu za dużo lutu, więc pozbywając się paru budyneczków, a jednocześnie tworząc tego widowisko fabularne, na pewno się im to wszystko przysłuży. Czy coś tutaj ogólnie mamy? Jak to jest właśnie w wypadku tych wszystkich kraterów spowodowanych działalnością urojonego reżimu? Niestety nic tutaj nie ma, nic a nic poza drobnym lutem. Żadnych smaczków fabularnych tutaj nie znajdziemy, pomimo tego, że już tylko 8 dni do końca sezonu, ponieważ obecny sezon kończy się 16 marca, a z tego co pamiętam, to 16 marca w sumie nie kończy się sezon, tylko zaczyna się nowy, ale mogę w tym momencie się mylić. Także tutaj aktualnie nic nie mamy, a ja jak zawsze będę Was informował Na bieżąco, co takiego zmieni się na wyspie. Mam dla was jeszcze jedną nowość, a propos tego, że właśnie urojony reżim oraz siódemka w sezonie drugim będą oczywiście toczyli wojnę, a nowe wydarzenie na trybie kreatywnym, które nazywa się The Grounds, tylko nas utwierdza w tym przekonaniu i pokazuje, że te trzęsienia urojonego reżimu to nie są zazwyczaj jakieś działania, które są przypadkiem i efektem ich pracy pod ziemią, a tylko i wyłącznie ich celowym działaniem i być może właśnie w ten sposób będą chcieli rozliczyć się siódemką, ale kto wie, najprawdopodobniej również dojdzie do sytuacji, w której to w tym sezonie nie otrzymamy wielkiego wydarzenia na żywo, a ten dostaniemy dopiero na początku następnego sezonu, jak to chociaż było w sezonie piątym. 13 500 widelców. Tyle możecie wygrać, jeżeli wejdziecie do mojego linku w opisie do giveawaya na instantgaming.com. Wszystko, co musicie zrobić, to wpisać tutaj Fortnite, a także wybrać opcję z fałdolcami. Jeżeli natomiast byliście za wolni, to nie martwcie się, ponieważ zawsze jakieś fałdolce czy nagrody pocieszenia w postaci innych gier możecie sobie wybrać. Możecie sobie wybrać tutaj dosłownie wszystko, co chcielibyście wygrać. Ja na przykład się spóźniłem i wybiorę 2800 widolców i nawet jeżeli to ja bym je jakimś cudem wygrał, to oczywiście rozdam je jak najbardziej dalej, a nawet ba, powielę tą liczbę dwukrotnie, a skoro o powielaniu mowa, pochwalcie się, że braliście udział w konkursie, oznaczając mnie i Instant Gaming na właśnie Instagramie, a w przypadku wygranej otrzymacie dodatkową sumę widolców. A wy ile macie zwycięstw z koroną w tym sezonie? Dajcie o tym koniecznie znać w komentarzu, a także pamiętajcie o kodzie jajuuyt w Fortnite'owym sklepie. Życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć!